Stańcie pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czym
prędzej się wybierajcie,
do Betlejem pospieszajcie,
przywitać Pana,
przywitać Pana. Czym prędzej
się wybierajcie,
do Betlejem
pospieszajcie, przywitać Pana,
przywitać Pana. Poszli
znaleźli
dzieciątko
w żłobie,
danymi sobie, jako pokutę
cześć oddali,
a witają
wolali.
Wielkiej radości, wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany, na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Ty nam
tej nocy się objawi, nam się objawi.
Na Ciebie, Króle
prorocy,
czekali, a
Tyś tej nocy nam się objawi,
nam się objawi. Де вода йде?
Ach,
witaj Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany, na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawi, nam się objawi. Na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawi,
Nam się objawi.
I
my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdzie
nasz los kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że jest Bogiem.
Chleba i wina, chleba i wina.
Przybieżeli
do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała
na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze do serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Забуло.
Na wysokości,
Chwała na wysokości,
a pokój ziemi.
na